Na początku, w jaki sposób w tych programach kopiujemy operacje. Wielu użytkowników jest przyzwyczajonych do korzystania z prawego przycisku myszy i wybrania pozycji kopiuj lub korzystania z kombinacji na klawiaturze Ctrl-C, Ctrl-V, czyli kopiuj, wklej. W przypadku naszego programu, aby skopiować operację, muszę wcisnąć na klawiaturze Ctrl, lewym przyciskiem myszy złapać i przeciągnąć operację, puścić lewy przycisk myszy, a na końcu puścić przycisk Ctrl. Kolejny z trików dotyczyć będzie symulacji obróbki. Jeżeli chcemy zasymulować obróbkę jakiejś konkretnej operacji, wystarczy kliknąć ją prawym przyciskiem myszy i wybrać pozycję symuluj ścieżkę. W ten sposób zasymulujemy tą jedną konkretną ścieżkę, ale przez wybranie pozycji do bieżącej zasymulujemy operacje ją poprzedzające, tak jak w tym przypadku. Co jeżeli chcę zasymulować operację z innego ustawienia? W tym wypadku będzie to nawiercanie. Kliknę prawym przyciskiem myszy, wybiorę pozycję symuluj ścieżkę, również dam do bieżącej i w tym wypadku program zasymulował mi obróbkę tylko tego ustawienia, w którym było to nawiercanie. Kliknę dalej. Pojawia mi się ostrzeżenie, że wynikła kolizja ruchu szybkiego z półfabrykatem, mimo że ten półfabrykat będzie zebrany w poprzednim ustawieniu w operacjach zaraz na samym początku. W jaki sposób mogę to obejść? Wracam z powrotem do mojego nawiercania, klikam prawym przyciskiem myszy, wciskam Shift na klawiaturze i teraz wybieram symuluj ścieżkę. Pojawia mi się dodatkowe okienko operacje dla obróbki w toku, w którym mogę wskazać operacje, które mają być obliczone przed symulacją mojego nawiercania. Ja chcę, żeby całe ustawienie frezowania pierwsze, jak również pozostałe operacje z mojego ustawienia już docelowego były przesymulowane. Klikam OK. Program przelicza mi zbieranie materiału i już mam mój detal obrobiony do momentu wykonania moich nawierceń. Kolejny z trików dotyczy samego wyświetlania ścieżek. Zwróćcie Państwo uwagę, wybieram operację konturowania. Jest to operacja, która wykonuje mi tutaj obróbkę mojego detalu, tych konturów zewnętrznych. Obracając moim detalem, na pewno widzicie Państwo, że te ścieżki, które znajdują się jakby na zewnętrznej stronie, przenikają mi przez moją bryłę. Dosyć często takie wyświetlanie ścieżek jest mylące i może nastręczać pewnych problemów. Możemy sobie z tym poradzić. Musimy po prostu wejść w opcję SolidWorks CAM bądź CAMWorks, przejść na zakładkę wyświetlanie i w pozycję wyświetlania OpenGL zmienić z pozycji siatka na ukryta linia. Klikam operacja konturowania i już teraz ścieżki zostają zakryte przez materiał mojej części. Dzięki temu takie wyświetlanie według mnie jest po prostu bardziej przejrzyste. I ostatni z zestawów trików dotyczy automatycznego rozpoznawania własności. Mam w tej części ustawione, aby automatycznie program wyszukiwał mi tylko otwory. Jeżeli przycisnę przycisk rozpoznawanie własności obróbczych, program wyszuka mi wszystkie otwory, w związku z czym pojawiły się trzy ustawienia, ponieważ mam zestaw otworów z jednego boku, z drugiego boku i z góry. Co jeżeli chciałbym wyszukać automatycznie otwory, ale tylko z tego jednego górnego ustawienia? Ja usuwam te ustawienia wyszukane automatycznie, dodam swoje własne ustawienie od góry i jeżeli chcę wyszukać w nim otworów, klikam na to ustawienie frezowania prawym przyciskiem myszy i wybieram Rozpoznaj operację. Program przeskanuje mi detal w poszukiwaniu otworów tylko z tego jednego ustawienia. Kolejny sposób dodawania własności automatycznie dotyczyć będzie również tego mojego ustawienia. W jaki sposób? Zaznaczam sobie ścianki, do których chcę dodać moje własności. Klikam prawym przyciskiem myszy na ustawienie frezowania części i wybieram pozycję tym razem Rozpoznaj własności lokalnie. Program na bazie ścian, które wskazałem, utworzy mi cztery nowe własności. Będzie to jedna kieszeń prostokątna i trzy prostokątne wcięcia. Takie rozpoznawanie własności jest dużo szybsze niż wskazywanie ich ręcznie, a daje nam pewną niezależność w stosunku do automatycznego rozpoznawania globalnego własności. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę.